W maju 2001 roku dostaliśmy zezwolenie ministerstwa i w październiku rozpoczął się pierwszy rok 2001 roku. Po 4 latach uzyskaliśmy nagrodę premiera Francji za najlepszy projekt edukacyjny w wymiarze europejskim. Jest przy premierze Francji powołana tak zwana Wielka Komisja, która co roku rozpatruje przedsięwzięcia, w których jest zaangażowany kapitał lub rząd francuski. Ponieważ partner nasz dostał dofinansowanie z rządu francuskiego na to przedsięwzięcie, dzięki czemu nasi studenci jeździli przez parę lat za darmo na praktyki i staże do Francji. W międzyczasie 3 lata temu ministerstwo uruchomiło kierunek logistyka, który do tej pory nie istniał. Jako jedna z pierwszych uczelni w Polsce uzyskaliśmy uprawnienia do nauczania na tym kierunku, a półtora roku temu jako pierwsi z uczelni niepublicznych uzyskaliśmy uprawnienia do nauczania na drugim stopniu, czyli tak zwanych studiach magisterskich. Zawód logistyka jest zawodem interdyscyplinarnym. Stąd program, który został stworzony, jest też programem interdyscyplinarnym, to znaczy obejmującym zagadnienia zarządzania, ekonomii, finansów, ale również czysto techniczne. Program ten się sprawdził na tyle, że wszyscy nasi absolwenci, którzy szukali pracy w zawodzie, w tym zawodzie znajdowali pracę. I to jest chyba najlepsza wizytówka uczelni. Od października tego roku rozpoczniemy nabór i nauczanie na poziomie pierwszym, ale studia inżynierskie. Czyli studia inżynierskie inżynier logistyk, które będą trwały 7 semestrów, czyli o jeden semestr dłużej. Uważamy, że w wielu dziedzinach, w których logistyk jest poszukiwany, jest wymagane również to większe przygotowanie techniczne.